Witam, Łukasz Jasiński, T M Solution. W tym filmie odkryjesz prosty sposób, jak zacząć w firmie farmaceutycznej zarabiać na telemarketingu, czyli telemarketing w farmacji. Kilka miesięcy temu zgłosił się do nas klient, była to firma farmaceutyczna, ze słowami: nie znam się na tym, ale wiem, że istnieje coś takiego, co pomaga w pracy telemarketerom. Wiem, że się tym zajmujecie i chętnie skorzystam z waszego doświadczenia. Okazało się, że ta firma farmaceutyczna zaczęła sprzedawać swoje produkty do, do aptek z wykorzystaniem telemarketerów, platformy farmaceutycznej FarmaProm, ale efektywność pracy telemarketingu pozostawiała wiele do życzenia. Ilość przyjmowanych zamówień była zbyt mała, żeby wręcz sfinansować koszty telemarketingu. Oczywiście pomogliśmy tej firmie. Rozwiązaniem była integracja platformy FarmaProm z systemem Nexus Call Center, co po tygodniu pracy podniosło ilość przyjmowanych zamówień od aptek o osiemdziesiąt siedem procent. Klient był zadowolony, ale mnie to osobiście jeszcze nie zadowalało, bo obiecałem stuprocentowy wzrost efektywności. Obecnie po dostrojeniu systemu efektywność telemarketerów jest już grubo powyżej stu procent w porównaniu z, ze stanem wyjściowym. A co było stanem wyjściowym? Stanem wyjściowym był standardowy, klasyczny telemarketing, taki jaki jest uprawiany przez większość firm, zresztą nie tylko farmaceutycznych, czyli baza aptek w Excelu lub jakimś prostym C R M-ie, ręczne wyszukiwanie kontaktów w bazie, ręczne wpisywanie zamówień do Farmapromu i używanie zwykłego telefonu stacjonarnego do dzwonienia do, te, do klientów. Kompletnie nieefektywny model pracy w telemarketingu, w którym zamiast dwustu do trzystu rozmów dziennie, telemarketer wykonuje maksymalnie kilkadziesiąt rozmów dziennie. Jak w takim razie efektywnie wykorzystać pracę telemarketerów i skutecznie podnieść ilość składanych zamówień? Proponujemy wykorzystanie możliwości systemu teleinformatycznego Nexus Call Center zintegrowanego z platformą farmaceutyczną FarmaProm. Jak wygląda praca telemarketera w takim systemie? Krok pierwszy to pobranie kontaktu. Kontakty są pobierane automatycznie z jednej wspólnej bazy aptek. Baza może zawierać wszystkie polskie apteki albo listę współpracujących z Twoją firmą aptek. W pracy z aptekami bardzo ważne jest utrzymanie dobrych relacji ze sprzedawcą, a więc poszczególne apteki można automatycznie przypisywać konkretnym telemarketerom, aby farmaceuta zawsze rozmawiał z tym samym konsultantem. Kontakty są podawane telemarketerowi zgodnie z ustalonymi wcześniej regułami dzwonienia o określonej godzinie, na określony numer telefonu i dzięki temu żaden umówiony kontakt nie zostanie ani pominięty, ani zapomniany przez telemarketera. System można dodatkowo tak zaprogramować, aby kontakty z każdą z aptek wykonywać cyklicznie, na przykład raz w tygodniu albo raz w miesiącu, żeby przyjąć cykliczne zamówienia albo po prostu podtrzymać kontakt handlowy.
Krok drugi, czyli wybranie połączenia. Tym zajmuje się automat, który zgodnie z założonymi regułami podaje telemarketerowi rozmowy bez jego udziału. Telemarketer nie wybiera połączeń ręcznie. To system dyktuje tempo pracy. Dzięki temu czas pracy telemarketera jest optymalnie wykorzystany. W standardowym ręcznym telemarketingu telemarketer wykonuje dziennie kilkadziesiąt połączeń. Pracując na systemie Nexus Call Center, ilość połączeń rośnie nawet do kilkuset rozmów dziennie. W tym modelu standardem jest wzrost ilości połączeń o co najmniej sto procent w porównaniu z tradycyjnym telemarketingiem. Dzięki temu praca w call center jest po prostu o połowę tańsza. Kolejny krok, czyli rozmowa. Tutaj na komputerze telemarketera wyświetla się skrypt rozmowy z danymi apteki i z namiarami na współpracującą z nią, współpracującą z nią hurtownię. Skrypt rozmowy zawiera formatki zamówienia do Farmapromu i możliwość nadawania indywidualnych rabatów. Rozmowy mogą być też nagrywane, na przykład do celów szkoleniowych albo reklamacyjnych. Poza tym mamy pełen obraz wszystkich rozmów w postaci raportów i statystyk. Ile rozmów się odbyło i z jakim skutkiem. Ostatni krok, czyli zakoń-, zakończenie kontaktu. Telemarketer zaznacza na swoim komputerze wyniki rozmowy, kończy rozmowę, a wyniki przekazywane są bezpośrednio do Farmapromu jako zamówienie. Zamknięcie rozmowy z daną apteką skutkuje dla telemarketera wybraniem połączenia do kolejnej apteki, czyli przerwy między rozmowami ograniczone są do absolutnego minimum. W porównaniu do tradycyjnego modelu, tutaj pracą telemarketera jest tylko rozmowa z klientem, resztą zajmuje się system call center. Co osiągasz dzięki połączeniu systemu Nexus Call Center z platformą FarmaProm? Gwarancję wzrostu efektywności pracy telemarketingu o co najmniej sto procent. Zostało to udowodnione na naszych poprzednich wdrożeniach. W tym systemie pracy telemar-, telemarketer wykonuje nie pięćdziesiąt, nie sto rozmów dziennie, ale minimum dwieście do trzystu połączeń dziennie na jednego telemarketera. Co z tego wynika? Koszty call center spadają, a zyski rosną. Dzi-, właśnie dzięki temu inwestycja w Nexus Call Center zwraca się w ciągu niecałego jednego miesiąca od wdrożenia. To też zostało udowodnione podczas naszych poprzednich wdrożeń. Zapraszam do kontaktu, do prezentacji możliwości zastosowania Nexus Call Center w farmacji, nie tylko w farmacji na żywo. Pozdrawiam, Łukasz Jasiński, T M Solution.